Znamy szczegółowe wyniki głosowania w polskich preselekcjach do Eurowizji. Komisja jurorska zdecydowała, że do Malmö pojedzie Luna z utworem The Tower, która uzyskała trzydzieści cztery punkty. To zaledwie o jeden punkt więcej niż Justyna Steczkowska z utworem Witchet Tarahoro. Na trzecim miejscu ex aequo uplasowali się Marcin Maciejczak z utworem Midnight Dreamer oraz Luke, Kaja, Dagadana i wszyscy inni twórcy tworzący utwór Jesień Tancuj, którzy uzyskali dwadzieścia trzy punkty. Niestety, Telewizja Polska podała tylko czołową trójkę ogólnego głosowania. Nie wiemy, kto był faworytem poszczególnych jurorów. Wiemy za to, kto był w komisji. Reprezentanta Polski na Eurowizję wybrała pięcioosobowa komisja w składzie: Łukasz Pieter, Radio Z, Michał Hanczak, Radio S K, Kasia Moś, reprezentantka Polski na Eurowizji dwa tysiące siedemnaście, Konrad Szczęsny, Viva kropka P L i Stowarzyszenie Miłośników Konkursu Piosenki Eurowizji O G A E Polska oraz Piotr Klat, Agencja Kreacji, Rozrywki i Oprawy T V P. A kto był Twoim faworytem? Daj znać w komentarzu i koniecznie obserwuj mój profil po więcej ciekawostek z Eurowizji.